Dojechaliśmy do takiej wsi na końcu świata, ale widzimy, że jest tutaj życie. Spójrzcie.
<laughs> Jakie automobile.
Jest.
Ekstra.
Tak.
Jest magazyn.
W sensie sklep. Który siedzi na te taki?
Tędyk.
Tędyk, no to jedziemy.
Ale tu miał być też taki zalew ładny. I można sobie też się wdrapać na szczyt.
Zobaczcie, jak wygląda zabudowa takich stodół.
To się nazywa plet.
Plewnia.
A budynek się nazywa plewnia, a sam styl budowania?
A. Tak, bo jest tutaj zaplecione co nieco. To, co znaleziono aktualnie, nie?
Tak.
Gdzieś za...
No to jeszcze jakimiś cegłami podreperowali to, normalnie tego nie było.
Tak. Tutaj naprawdę może się sprawdzić, że jak popada deszcz, to cała chałupa w nocniku się zmieści, bo to jest glina po prostu.
Ale tak naprawdę to to jest bardzo zdrowy materiał budowlany, taki zupełnie naturalny, bez żadnych chemii.
Po łyżeczce przed śniadaniem.
Nie, nie, mieszkanie w nim jest zdrowe.
A. To w takim razie źle przyjmowałem. Zobaczcie, jak to wygląda fajnie.
Mhm. Ale to słonko świeci, aż ciepłem daje.
Zostawiamy tutaj samochód i wdrapujemy się. Tutaj jest szlak,
Młody, czemu nie weźmiesz rękawiczek?
bo nie lubię rękawiczek.
Zamarzną ci ręce.
To będzie taka ofiara. Patrzcie. <laughs> Stoperek. Wrych czukata.
Czuka to, a czuka, czuka to jest
Co to jest? Czuka dziubek.
dziubek, no.
Kyt za oddych. Czyli
Takie miejsce na odpoczynek.
tak. To chodźmy odpoczywać.
No, dzieci w Polsce mają ferie, więc my też sobie zrobiliśmy mały odpoczynek od nauki, chociaż Patrycja ma jeszcze przed sobą parę egzaminów, a to, co już miała, no to oczywiście zdała, <laughs> jak obiecaliśmy się pochwalić.
Moi nie lubią zimy.
E, no i tak sobie postanowiliśmy, że sobie zrobimy taką małą wycieczkę tutaj w nasze górki, pogórki. E, I się nacieszymy pięknym zimowym krajobrazem, bo naprawdę jest po prostu bajkowo.
No.
Wszystko się skrzy.
Temperatura minus jeden w tej chwili.
Nie, tak, ale słoneczko jest, całkiem ciepło jest.
Mhm. I zobaczcie, jak to wygląda wszystko. Po prostu gdzie okiem sięgnąć, tak, pozamarzało.
Kraina lodu. I to jest niesamowite, że to jest lód. Jakoś musiało się roztopić i... No albo deszcz padał. Nie wiem, jak to się stworzyło, bo to nie jest tylko pokryte śniegiem.
No, zacinał deszcz. <laughs> Piękna rzecz.
Mam trawkę.
No. Krótka. Chcemy wejść na szczyt, który ma pięćset metrów.
No co, Tarnica ma sześćset.
Mam na... No, mam nadzieję, że samochodem wjechaliśmy już na jakieś czterysta pięćdziesiąt, bo <laughs> jakoś nie jestem dzisiaj w nastroju.
<laughs>
W formie, dobra. O, tu jakiś zwierzak sobie szedł.
To będę jakiś szakal.
Tak.
Tak.
Szachal z Afryki. <laughs> Słuchajcie, właśnie odkryłem, że zachowały się moje buty górskie, które kupiłem sobie dwadzieścia jeden lat temu za pieniądze zarobione na praktyce.
Nie chwal się, jaki ty stary jesteś.
Cztery miesiące odkładałem na te buty. I warto było. Tyle przetrwały. Kwiatuszek. Ale są piękne te soplachki.
Tak. Skrzyżowany kwiatuszek, literka J.
O, moja małżonko.
Ślisko jest.
Ślisko jest, co masz?
Znalazłam grzebyk. Idealny do włosów kręconych.
Idealny. W sprzedaży yy,
Już za jedyne dziewięćdziesiąt dziewięć.
Też mam grzyby.
O, ty też masz grzybeczki. Tak.
No będę się w nim czesać. Ej, może eks...
Tylko trzeba go trzymać w lodówce. <laughs> Bo inaczej gwarancja nie obowiązuje.
eksperyment.
wacik do ucha. Biedne zwierzaczki mają zamarzniętą trawkę.
No chyba nie wszędzie.
Patty, pochwal się, co przybyło do twojej kolekcji.
Dwie koszatniczki.
E, więc kolejno odlicz, ile ich mamy teraz?
Teraz mamy trzy koszatniczki, jednego chomika i dwa koty.
Jak się dogadują? No nie pytam o koty i, i gryzonie, ale te nowe koszatniczki
A bardzo dobrze yy, śpią razem.
śpią razem jedna na drugiej, nie?
Wszystkie trzy. No, strasznie są fajne.
I prawdopodobnie jest to rodzina naszej szuszanki.
Mhm, tak. Bo z tego samego zoologicznego i one są tam chyba albo jej bratem i siostrą, albo jej mamą i tatą.
W każdym razie jest to wielki happy end.
Tak.
Cały czas towarzyszy nam ta cudna panorama. Zobaczcie, ile to jest kilometrów. Całe te... Żyrandol, pięknie. Jak będziemy wracać, to weźmiemy. Będziemy mieć piękne oświetlenie w lodówce.
Patrz na to.
Już.
Zamarznięta szipka.
<laughs> Pokaż. Szybka, czyli dzika róża po polsku. Pokaż. Jaka piękna. <laughs> Czy ty musisz wszystko zjadać? Właśnie pragnę pokazać naszym widzom twoją zawiedzioną minę. Że to już jest szczyt. Au. Jak tu fajnie się wszystko załamuje pod nogami. O, widzę, że zające tutaj.
Jak fajnie chrupie pod nogami. Patrzę, tu są całe te owoce dzikiej róży zamarznięte.
Tak, tak, właśnie im robimy zdjęcia.
Super.
Piękne. A tutaj był zając, który nogami przebierając robił tak.
Aha.
Tutaj się nie zapadał, a tu się zapadał.
Aha.
I to jest co? Przepraszam, to jest bardziej toaleta chyba.
Właśnie nie wiem, czy to jest zasłon, czy kibel.
O, patrzyłem, czy, czy ten zając nie właśnie tutaj skicał.
Nie, kibel jednak. Nie, no bo miał być zasłon.
Ja się chcę schronić w
No,
Znaleźliśmy kibel.
wychodku.
<laughs>
tutaj możesz schronić jedynie, wiesz, co?
Tak się chcę schronić w wychodku. Ale jest ładny, uroczy jest.
Uroczy, no.
Ale to znaczy, że tu można by sobie obozować jakoś.
No, jak jest toaleta, to jest wszystko pewnie.
Namiocik czy coś.
No i wyobraźcie sobie przy otwartych drzwiach tutaj potrzebę załatwiać taki widok.
No pewnie, nawet bym skorzystała.
W sumie przyjechaliśmy tutaj, ponieważ moja małżonka wypatrzyła na zdjęciach Google'a chyba tamto jeziorko.
Jak to się stało? No.
<laughs> Nie wiem, czy widzicie, za tym P G R-em. W sumie fajnie położone, ale teraz nie robi jakoś takiego wrażenia, więc sobie darujemy.
Bukiet. A!
Nie, kwiatuszkiem nie chcę.
Dobra, zmieniamy zatem plan wycieczki i pojedziemy kawałek dalej.
No, I don't care where I'm going to. This town's too small. Baby, you were my burning tower. Now I'm too high to fall. Seven seasons.
Ostatnio zauważyliśmy, że mocno reklamuje się turystyka zimowa w Bułgarii. Rząd przeznaczył na ten cel siedem baniek lewa, żeby za granicą się mówiło o kurortach tutejszych. No i w związku z tym
A nam my za darmo o tym mówimy, no ja nie wiem.
właśnie z tych siedmiu baniek nic nam nie chcą dać.
Coś, coś by tam mogło zgadnąć, no.
<laughs> No, to w takim razie zniechęcamy.
<laughs> A, nikt nie myśli o małych youtuberach.
Nie, ale tak na serio, jakby ktoś z was chciał przyjechać do Bułgarii, to nie ma przeciwwskazań, może to uczynić. Chociaż wiadomo, jest tam specjalna sytuacja epidemiologiczna, stan wyjątkowy taki, wprowadzony już od trzynastego marca zeszłego roku i tak sukcesywnie przedłużany, na razie do trzydziestego pierwszego stycznia. Później wejdą w życie jakieś nowe rozporządzenia. No i w myśl tych rozporządzeń są pewne ograniczenia, na przykład sklepy wielkopowierzchniowe, takie galerie handlowe są zamknięte, restauracje dają jedzenie tylko na wynos, kina, fitnessy są pozamykane, dzieci nie chodzą do szkół poza klasami jeden do czterech, bo tylko one uczą się w placówkach, żłobki i przedszkola też są zamknięte. Natomiast hotele działają normalnie i nawet restauracje właśnie.
A więc restauracje w nich, imprezy robią tam.
Znaczy można robić jakieś wesela i chrzciny, jakby ktoś miał potrzebę, ale tylko do piętnastu osób, więc niezbyt wielkie. Co jeszcze? Działają muzea, działają teatry, galerie, aczkolwiek mogą mieć obłożenie tylko trzydzieści procent maksymalnego, żeby nie było ścisku. Jeśli chodzi o maseczki, to są obowiązkowe w pomieszczeniach zamkniętych, publicznych, w środku, w środkach transportu publicznego też. Natomiast na zewnątrz nie są obowiązkowe, chyba że jest niemożliwe zachowanie półtora metru odstępu od osób nie będących członkami jednej rodziny. To wtedy trzeba mieć maseczkę również na zewnątrz. Eee, nie jest to jakoś bardzo ścigane, jakby się nie miało, to no, do sklepu mogą nie wpuścić, ale tam na zewnątrz to raczej nikt się nie przyczepi. Eee, co jeszcze? Stoki narciarskie są otwarte, to jest taka ważna informacja, lodowiska też, co mnie cieszy akurat, bo na nartach nie jeżdżę, ale na łyżwach tak.
Mnie nie.
Nawet mam ochotę się wybrać. I co jeszcze ważnego? No, jak wygląda kwestia wjazdu? Więc y, normalnie się wjeżdża, nie ma żadnych testów obowiązkowych, nie ma kwarantanny. E, członkowie Unii Europejskiej i członkowie ich rodzin wjeżdżają sobie swobodnie na terytorium Bułgarii. E, jedynie tam od strony Serbii, czy Macedonii, czy jakiś Izrael, chyba Kuwejt, z tych krajów jest wymagany test. Jak się wjeżdża natomiast, no, droga lądowa jest przejezdna, jadąc przez Unię, przez Rumunię, jedynie chyba przez Węgry i nie wiem, czy nie przez Rumunię to się przejeżdża tranzytem, ale można przejechać. <clears throat> No i co jeszcze? No z Wielkiej Brytanii jest problem z wjazdem, bo chyba tylko Bułgarzy mogą stamtąd wjechać, inne osoby nie. I chyba też jest obowiązkowy test, jeżeli nie chcą być na kwarantannie.
Mhm. No tak, niedawno w ogóle nie można było się samolotem tutaj dostać, ale już szybko zmienili.
Tak, ale to zostało zmienione.
Tak, nasi widzowie parę dni temu wjechali tutaj z Polski i mówią, że na granicy nawet nie musieli podawać miejsca, w którym się zatrzymają, także...
A, tak, bo teoretycznie na granicy wypełnia się taką deklarację, skąd przyjeżdżasz i dokąd.
Mhm.
Ale to taki bardziej martwy przepis. E, chociaż zależy, no warto ją mieć w sumie. A coś jeszcze, no czyli to w sumie pokazuje, że też do Turcji można dojechać drogą lądową, bo granica turecko-bułgarska też jest otwarta, można przejechać.
Jedziemy?
No.
I nawet mówią o tym, że być może niedługo otworzą knajpę w Turcji, bo mieli zamknięte, ale no, rząd jest w miarę zadowolony z tego, że spadła zachorowalność. E, tam Agata mówiła, że spadło do poniżej pięćdziesięciu na dzień nowych zachorowań, a, a było powyżej dwustu w Alanii, także no, dał jakieś skutki te ograniczenia. Tutaj w Bułgarii też rząd jest w miarę zadowolony z tego, jakie efekty przyniósł ten lockdown, bo też zaczęli już szczepić szczepionkami, tymi dwoma, które są dopuszczone przez Europejską Komisję Leków, czyli ten BioNTech Pfizer i Moderna. No i tam jakimś tam niezłym tempem te szczepienia idą. Tutaj nie ma jakiegoś dużego ruchu antyszczepionkowego, także no, niektórzy są ostrożni, <laughs> ale, ale nie żeby jakoś bojkotowali to.
Zwłaszcza u nas na wsi. <laughs>
I nie chodzi o to, że chcemy tu rozpętać dyskusję, bo uważamy, że każdy ma swój własny rozum i sobie podejmie decyzję, e, którą uzna za stosowną dla własnego zdrowia. E, I nie ma sensu tu nikomu nic narzucać, tylko jako informacja. E, no i co? I od lutego będą nowe jakieś rozporządzenia wprowadzone. Być może będą złagodzone te poprzednie. Raczej tego się spodziewamy.
Damy wam znać od razu, jak się dowiemy czegoś.
Ale no, pozytywne jest to, że jakby Bułgaria jest otwarta. Nie ma żadnych problemów z dostaniem się tutaj, nawet właśnie bez tych testów, bo do Turcji to już trzeba mieć test w tym momencie.
Mhm. Tak. A skoro jesteśmy już przy śniegu i sportach zimowych, chcielibyśmy was zapytać, czy dla was byłoby to interesujące pokazać wam jakieś kurorty narciarskie i tak dalej. My osobiście nie jeździmy, ale może zaczniemy. Chociaż dowiedzieliśmy się ostatnio przy pewnej tam historii w górach, przy pewnej tragedii, że w Bułgarii nie ma helikoptera takiego ratowniczego i trzeba będzie uważać, <laughs> gdzie, gdzie się zjeżdża, jak się zjeżdża.
<laughs> Tak. Mhm. No to prawda.
No.
A tak, jeśli chodzi o sporty zimowe, to <laughs> myślę, że dobrym pomysłem będzie pudłowanie w ciebie kulką.
Rzucanie się śniegiem. Au. No więc tym optymistycznym akcentem pożegnamy się z Państwem, bo jednak dostałem rykoszetem. O, idź kobieto. No.
Dobra, fajna była wycieczka, zima jest piękna, naprawdę, szczególnie jak słonko świeci.
Tak. Ale chodźmy się zagrzać.
Nie jest... <laughs> Tak, dobrze, że mamy herbatę w termosie, także nie będzie tak źle.
<laughs> Właśnie. No, więc napiszcie w komentarzach, co tam myślicie o tych kurortach zimowych. Jeśli będzie dużo informacji, dużo głosów za, no to wybierzemy się, no, pozjeżdżać.
To się wybierzemy. <laughs> Nie, no sami mamy ochotę pojechać.
Tak, są takie fajne kurorty, o których dużo czytaliśmy. Bywaliśmy tam w okolicy, ale w lecie, jak tam Borowec, Pomporowo, inne.
Tak. A że teraz przysypało śniegiem, to powinno być fajnie. Tylko że Patrycja ma jeszcze ostatnie egzaminy do zdania. I jak się odrobimy, to ruszamy w trasę.
Mhm. Tak.
A póki co trzymajcie się ciepło.
Tak. I pamiętajcie o łapce w górę I o zasubskrybowanie naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie.
I o subie. <laughs>
I jeszcze jedna sprawa, ostatnia prośba tym razem. Jeśli macie jakieś tam media społecznościowe, Instagramy, Facebooki i mielibyście życzenie pomóc naszemu kanałowi, to moglibyście puścić link do niego swoim znajomym i powiedzieć im, że mogą sobie pooglądać Bułgarię i Miłosiów.
Będziemy bardzo wdzięczni za takie polecenie.
<laughs> Fajnie, trzymajcie się cieplutko.
<laughs> Pozdrawiamy Was serdecznie.
Do zobaczenia, pa pa.
Do zobaczyska. Hej.
Believe that thing you said. No, I don't care where I'm going to. This town's too small. Baby, you were my burning tower. Now I'm too high to fall. Seven seasons have come and gone, and I'm yours still. But this love is my song unsung. That's how you made me feel. So beware of this glowing dream. Baby, don't look back to see your life drifting down the stream. See the star turn black. Morning came, darling, days will come when you're all new.